Witajcie kochani w drugim odcinku Bliskoznacznych Historii. Ja jestem Mikołaj i zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Po pierwsze chciałbym przeprosić za to, że odcinek wychodzi z dwudniowym opóźnieniem. Niestety przez moją chorobę po prostu się nie wyrobiłem i najzwyczajniej na świecie Was przepraszam. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić na historię pana Wojtka. Myślę, że to jest historia, która może być dla wielu z nas, dla mnie na pewno, bardzo bliska. Jest to historia o toksycznej relacji, o byciu głodomorem aprobaty i o tym, co szukanie różnych rzeczy na zewnątrz potrafi zrobić z nami w środku. Eee, zapraszam Was. Cześć. Na wstępie powiem tylko, że kiedy pojawił się wasz podcast, miałem wrażenie, że wymyśliliście go specjalnie dla mnie. Zmagałem się już wtedy z całą tą sytuacją, historią, którą opowiem. Pamiętam odcinek o głodomorach aprobaty. Popłakałem się oglądając go. Zresztą nie tylko ten odcinek tak na mnie zadziałał. Moja historia jest popieprzona, bo zawiera wiele wymiarów pokręcenia. Nie dotyczy relacji romantycznej, a przyjaźni, jak się okazało oszukanej. Tłem historii jest za to moja praca. Jestem gotowy na ocenianie. Wiem, że może w oczach innych się okazać, że to ja jestem dziwną osobą. W gruncie rzeczy to, co się wydarzyło, sprawiło, że ja sam miałem wielkie wątpliwości, czy na pewno ze mną jest wszystko okej. Byłem pod tak wielkim wpływem uroku toksycznej osoby, że wolałem wierzyć, że to ja źle odbieram całą sytuację, że tracę rozum, niż przyznać, że mam do czynienia z osobą cyniczną i bezwzględną. Jestem zwyczajnym programistą w wieku prawie czterdziestu lat. Prowadzę zwykłe, co nie znaczy słabe, życie. Mam rodzinę, wspaniałą żonę, synka, dom, samochód. Nie narzekam. Niczego mi nie brakuje i też nie brakowało, przynajmniej w teorii, na początku tej historii. Może poza jednym. Całe życie marzyłem, żeby mieć przyjaciela. Kogoś, z kim splączę swoje losy na zawsze. Kogoś, kto pomyśli o mnie, kiedy zobaczy coś interesującego. Kogoś, kto zadzwoni, kiedy usłyszy, że przez moje miasto przeszła burza. Kogoś, komu będę mógł wyżalić się, kiedy moje zwykłe życie okaże się zbyt prozaiczne i kto pozwoli mi się wyciszyć, kiedy wrażeń będzie zbyt wiele. Myślałem o tej osobie jako o człowieku, który będzie dla mnie najważniejszy na świecie i dla którego ja sam będę najważniejszy. Pomijam partnerów romantycznych. Nie mogłem wyzbyć się tej myśli. Bywałem szczęśliwym i miałem wokół siebie wielu wspaniałych ludzi. Ale wciąż brakowało mi tej jednej osoby, tej wisienki na torcie. Nie wiedziałem, kto miałby nią być, ale wierzyłem, że w końcu się pojawi. Myślałem o tej osobie jako o mężczyźnie, bo nie wierzyłem w przyjaźń damsko-męską. Magda pojawiła się zupełnie, dla mnie, nieoczekiwanie. Została stażystką w naszej firmie w lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Miała dwadzieścia parę lat. Dzieli nas ponad czternaście lat. Kierownik poprosił mnie, żebym w ramach pokazania, czym jako wydział się zajmujemy, zaprezentował Magdzie mój projekt. Zorganizowałem spotkanie, na którym pokazałem, czym się zajmuję. Żeby to było jasne od początku. Ja pracuję na południu kraju. Dziewczyna natomiast na co dzień egzystuje w Warszawie. Wszelkie spotkania od początku były więc głównie spotkaniami wirtualnymi. Na przestrzeni dwóch lat widzieliśmy się fizycznie najwyżej piętnaście razy, ale nie miało to znaczenia.
Jakoś tak wyszło, że Magdzie bardzo spodobała się moja praca. Ja jestem typem pasjonaty. Wiem, że potrafię zaciekawić tematem, kiedy sam go czuję dobrze. I tak się stało. Stopniowo Magda zaczęła zajmować się w ramach praktyk już tylko moimi tematami. Dawałem jej zadania i stopniowo zacząłem traktować jak równorzędnego członka naszego małego dwuosobowego zespołu. Tak też przedstawiałem nas innym pracownikom na zewnątrz, jako zespół. Myślałem wtedy, że to jest piękne, dawać pracownikowi sygnały o dużym zaufaniu do jego pracy. Niestety miało się to w przyszłości odbić dla mnie ogromną czkawką. Praktyki się skończyły, ale mój przełożony postanowił przedłużyć Magdzie umowę. Cieszyłem się bardzo. Super nam się pracowało. Ja zrozumiałem, że dobrze mi w roli nauczyciela, że nauczając i biorąc na barki odpowiedzialność za drugą osobę, buduję swoją pewność siebie i poczucie własnej wartości. W międzyczasie spotkaliśmy się w realu może dwa razy. Było super, chociaż trochę na początku dziwnie, poznaliśmy się niby bardzo dobrze, a jednak dopiero się poznaliśmy naprawdę. Musicie wiedzieć, że Magda jest przepiękną dziewczyną. Nie miało to dla mnie znaczenia, a przynajmniej tak mi się wydaje, ale w zasadzie sam muszę przyznać, że nigdy wcześniej nawet nie spotkałem tak pięknej osoby. Sam od roku sobie zadaję pytanie, czy sprawy poszłyby tak samo, jakby ona inaczej wyglądała. Nie znam odpowiedzi. Kiedy spotkaliśmy się osobiście drugi albo trzeci raz, pamiętam, że dziewczyna nie odstępowała mnie na krok. Kolega zwrócił mi wtedy uwagę, że jest zapatrzona we mnie jak w obrazek. Pochlebiało mi to niesamowicie, ale powiedziałem tylko, że po prostu się lubimy i dobrze nam się pracuje. Od tego czasu jednak zacząłem zauważać, że Magdę ogarnął swego rodzaju fanatyzm mojej osoby. Teraz wiem, że to się nazywa love bombing, ale wtedy myślałem, że ona mnie naprawdę bardzo lubi. Dostałem taką dawkę energii z tego powodu, że mógłbym rozwalić świat. Ja też ją bardzo polubiłem. Spędzaliśmy razem na Teams setki godzin. Pokazywałem jej zawiłości naszego wspólnego projektu. Czułem, że razem osiągniemy kosmos możliwości w pracy, ale też stopniowo coraz więcej rozmawialiśmy na tematy prywatne. Magda zaproponowała, żebyśmy zmienili komunikator na taki, dzięki któremu nikt nie będzie wiedział, że całymi dniami rozmawiamy. I tak zrobiliśmy. Opowiadałem dziewczynie o moich pasjach, do gór, muzyki, do kosmosu, do fizyki kwantowej i teorii względności. Ona opowiadała mi o swoich. Mówiła, że umie grać na skrzypcach, pianinie, że śpiewa i uwielbia jazz. Dla mnie wydawała się osobą kompletną w każdym calu. Pewnego dnia zadzwoniła do mnie i opowiedziała o swoich problemach w swojej relacji z chłopakiem. Mówiła, że jest on strasznie zaborczy, że jest wściekły, że ona ma taki kontakt ze mną, że robi jej awantury, zamyka w domu, żeby nie mogła wyjść, nazywa ją od kurew i szmat. Płakała podczas tej rozmowy. Mówiła, że się go boi. Powiedziałem, że chociaż jestem daleko, to może zawsze na mnie liczyć i że ma dzwonić i dawać znaki, czy wszystko jest okej. Powiedziałem, że ja mogę przyjechać do niej po jej telefonie w mniej niż trzy godziny. Tak zaczęła się przyjaźń.
Nie chciałem tej relacji tak nazywać, bo nie wierzyłem w przyjaźń damsko-męską, ale ona przekonała mnie. Miałem problemy, żeby sobie to ułożyć w głowie, zwłaszcza w obliczu tego, że mam rodzinę i szczęśliwy dom. Wymyśliłem sobie, że ona jest dla mnie jak dużo młodsza siostra i tak sobie to ułożyłem w głowie. Pokochałem ją miłością totalnie niewinną. I tak zaczął mijać czas pod znakiem naszej przyjaźni. Opowiadała mi o swoich problemach, a ja opowiadałem jej o swoich. Razem śmialiśmy się całymi dniami. Mimowolnie pojawił się wspólny słownik. Lingo tylko dla nas. Łapaliśmy się na tym, że mówimy z akcentem drugiej osoby. Że mówimy tak, jak ta druga osoba by to powiedziała. Znajomość zaczęła wykraczać poza czas pracy. Potrafiliśmy pisać do siebie po godzinach do pierwszej w nocy, tylko po to, żeby o siódmej lub ósmej znowu rozmawiać. Na tym etapie opowiedziałem o całej historii mojej żonie, Asi. Asia jest cudowną osobą, a poza tym przez te wszystkie lata naszego związku, poznaliśmy się w dwa tysiące piątym roku, zbudowaliśmy takie pokłady zaufania, które pozwoliły jej zrozumieć chociaż częściowo tę znajomość i zaufać, że nie ma w tym nic niepokojącego. Było pięknie, ale z końcem lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego pojawił się pierwszy zgrzyt. Mieliśmy wspólne wyjście w ramach integracji naszego zespołu, około piętnaście osób. Ja oczywiście przyjeżdżałem w związku z tym do Warszawy w delegację. Magda już wcześniej pisała mi, że nie może doczekać się tego spotkania. Mówiła, że będziemy rozmawiać i tańczyć całą noc. Lubię tańczyć, a jeszcze bardziej uwielbiałem z nią rozmawiać, więc sam niesamowicie cieszyłem się na to spotkanie. Wszak to miało być pierwsze spotkanie po ustanowieniu naszej przyjaźni. Chyba nie muszę mówić, jak wielkie było moje zaskoczenie, zmieszanie, rozczarowanie, kiedy ona na tym spotkaniu w ogóle nie zwracała na mnie uwagi, dodatkowo klejąc się do zupełnie innych osób. Uciekłem, jak kopciuszek, chwilę po północy. Nie jest to w ogóle w moim stylu. Lubię się bawić i zwykle pełnię funkcję duszy towarzystwa. Nie mogłem jednak znieść tego dysonansu między obietnicą rozmowy, bycia dla mnie przez cały wieczór, a tym, co się właśnie wydarzyło. W całym jednak moim porąbaniu charakteru napisałem do niej wiadomość na Instagramie, którego używaliśmy, bo Magda mogła w nim usuwać rozmowy bez śladu na wypadek sprawdzenia przez chłopaka, tyrana, że przepraszam, że sobie poszedłem. Napisałem, że czasami mam wrażenie, że ta przyjaźń mi się śni i że boję się, że to pryśnie. Spotkaliśmy się następnego dnia w pracy, w biurze. Był to piątek, więc w biurze było w zasadzie pusto. Mogliśmy spędzić cały dzień we dwoje i rozmawiać. I tak się stało. Magda mówiła, że wiele rzeczy z poprzedniego dnia nie pamięta, że bardzo przeprasza, że tak się upiła. Uwierzyłem jej i jednocześnie usprawiedliwiałem przed sobą wszystkie jej zachowania z poprzedniej nocy. To był najpiękniejszy dzień w naszej przyjaźni. Jeden, jedyny taki szczery, jak myślałem, i piękny dzień. Gadaliśmy bez końca, na żywo, a nie przez komunikator. Śmialiśmy się i wzruszaliśmy razem. Mówiliśmy sobie, że oboje czujemy, że ta przyjaźń to już na zawsze, że spotkamy się za czterdzieści lat na kawie i wciąż będzie tak cudownie. Mówiliśmy do siebie, że takie spotkanie dwóch bratnich dusz jest jak jedno na milion.
Magda zapytała się mnie, czy bym się nie spotkał z nią i z jej partnerem miesiąc później. Znowu miałem przyjechać do Warszawy na imprezę, więc takie spotkanie miało mieć miejsce przy okazji. Mówiła, że może on by się uspokoił, jakby poznał mnie osobiście. Zobaczyłby, że jestem gościem z krwi i kości, który jest najsuper. Zgodziłem się. Chciałem jej pomóc. Najwyższym priorytetem było dla mnie jej szczęście. Chciałem też poza tym wybadać tego gościa, potwora i toksyka. Odwiozłem dziewczynę do domu i ruszyłem w długą drogę autostradą na południe. Podczas jazdy dziewczyna zaczęła do mnie pisać, że to był cudowny dzień ze mną.
Bardzo się cieszę, że miałam okazję spędzić z tobą czas. Jesteś tak super osobą. Uwielbiam cię. Wzruszam się za każdym razem.
Zawstydzasz mnie, ale wiesz, że ja też. Każdy wspólny moment jest dla mnie jak święta.
Kochany jesteś. Powiem ci, że ja już tęsknię. Wiedz, że czas z tobą jest dla mnie najfajniejszym czasem. Jestem wdzięczna, że cię mam.
Mam ryczeć?
Ja już płaczę. Jesteś super ważny dla mnie. Pokazujesz mi, jak fajnym uczuciem jest mieć przyjaciela, na którego można liczyć zawsze. Nie miałam nikogo takiego przez dwadzieścia dwa lata. Teraz przyszła ta prawdziwa przyjaźń i tak się cieszę.
Wierzę, że to już na zawsze.
Ja też. Jesteś najlepszym człowiekiem, na jakiego trafiłam i doceniam z tobą każdy dzień. Następnym razem tańczmy całą noc.
Nie poradziłbym sobie, gdyby to przepadło.
Ja też. Jesteś najsuper. Mamy całe życie.
Miesiąc później spotkałem się z Magdą i jej partnerem. Nie odczułem, żeby jakoś szczególnie był o mnie zazdrosny. Miałem wrażenie, że też chce się zaprzyjaźnić. Ja wiedziałem jednak, że chcę trzymać dystans, gdyż Magda była dla mnie jak siostra i ufałem jej w stu procentach, a wszelkie informacje wskazywały, że ten człowiek jest toksykiem. Następnego dnia odbyła się natomiast owa impreza, na której mieliśmy tańczyć całą noc. Nie udało się, czułem się totalnie zbędny. Odniosłem wrażenie, że w gąszczu samców już nie byłem tak atrakcyjny, jak za ekranem komputera na co dzień. Po moim wyjeździe w weekend Magda poznała nowego faceta i po tygodniu zerwała z poprzednim. Próbowałem jeszcze przyjacielować i deklarowałem wszelką pomoc w przeprowadzce, czy w odebraniu rzeczy od byłego partnera, którego w końcu już wtedy znałem. Moja pomoc jednak nie była już potrzebna. Jakieś pół roku później zrozumiałem, że to był moment, kiedy stałem się zbędny i w zasadzie w tej chwili zostałem porzucony raz na zawsze. I tak zaczęła się historia upadku, bo przecież razem pracowaliśmy. Zaznaczę, że nigdy nie otrzymałem żadnego komunikatu, że coś się zmieniło ze strony Magdy. Po tych pięknych słowach, które umieściłem powyżej, po prostu zaczynając od następnego miesiąca, oznaki bliskości, które otrzymywałem, były coraz bardziej blade. Systematycznie jednak pojawiały się inne sygnały sugerujące wrogość, irytację, pogardę. Nagle zacząłem dowiadywać się z jej słów, że to ja nie potrafię odróżnić relacji zawodowej od prywatnej. Początek jednak był dość niewinny. Pomagałem Magdzie w przygotowaniu dużej pracy projektowej na studia. Zaproponowałem, że zajmę się zredagowaniem tej pracy, bo nie mam większych problemów z pisaniem po polsku, a ona i owszem.
Poświęciłem kilkanaście godzin na tę pomoc, ale był to czas, kiedy ona już nie była dla mnie taka miła jak wcześniej. Nie dostałem więc żadnego podziękowania, a na stwierdzenie, że źle się z tym czuję, bo nie wiem, czy to docenia, otrzymałem odpowiedź, że ta pomoc w ogóle nie była potrzebna i że w zasadzie sam się narzucałem. Wtedy dotarło do mnie, że coś się zmieniło. Zacząłem rozpaczliwie szukać odpowiedzi, co się stało. Nie dostawałem już żadnych informacji, co się u niej dzieje. Tak z dnia na dzień zostałem odcięty. Zaczęła się wielka pętla gorszego i lepszego czasu, gdzie byłem traktowany jak wróg. Odsuwałem się więc, żeby potem znów otrzymywać pozytywne sygnały, które dawały mi nadzieję. Ale po nich znowu przychodziły kłótnie i tak dalej, w nieskończoność. Spędzałem tygodnie na dociekaniu. Nie mogłem sobie wyobrazić, żeby ktoś mógłby mnie tak wykorzystać, a potem porzucić, jednocześnie wciąż chcąc ze mną pracować. Przecież to była ona, osoba, którą traktowałem jak siostrę. Dodatkowo straciłem na zawsze autorytet i niczego nie mogłem wymagać w temacie pracy, bo przecież nie odróżniam prywaty od pracy i zwrócenie uwagi zawsze kończyło się kłótnią. Ponadto wciąż otrzymywałem sprzeczne sygnały. Magda pisała do mnie, że cieszy się na spotkanie, kiedy miałem przyjechać. Pisała, że mam jej zaufać, że będzie pięknie. Pisała to nawet jeszcze na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Kiedy natomiast przyjeżdżałem, zdarzało się, że nawet się ze mną nie przywitała. Kiedy pytałem, mówiła, że coś sobie wymyśliłem. Stopniowo sam zacząłem wierzyć, że może wcale nie było tak fajnie między nami, że może ja sobie wymyśliłem tę przyjaźń. Zacząłem chodzić do psychologa. Udałem się też do psychiatry, żeby się leczyć na depresję, bo zacząłem miewać ciągi po tydzień, dwa, kiedy najchętniej mi się zapadł pod ziemię i nie wyszedł. Ci specjaliści sugerowali mi jednak, że ze mną jest względnie okej. Na depresję leczyłem się dwa miesiące, gdyż psychiatra uznał, że to nie jest choroba w moim przypadku, a reakcja na sytuację. Uspokoił mnie, ale złe myślenie wracało, bo wciąż byłem pod wpływem tej dziewczyny każdego dnia. Zaczęła mi grozić, szantażować. Okazało się, że przez cały czas zbierała zrzuty naszych rozmów, które siłą rzeczy były bardzo osobiste i nie zawsze cenzuralne, a były tam też przecież kłótnie. Powinienem domyśleć się, że będzie zbierać na mnie haki w dniu, w którym pokazywała mi pierwszy raz screeny z rozmów z innymi. A było tego mnóstwo, ale ja oczywiście na tamtym etapie naiwnie myślałem, że skoro między nami jest tak cudownie, to nic mi nie grozi. Pani psycholog mówiła mi, że dopiero odpocznę psychicznie, jak się od niej uwolnię. Postanowiłem porozmawiać z naszym szefem, żeby nas rozdzielił. Miało to miejsce w połowie lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Chyba nie muszę pisać, że kierownik nie mógł uwierzyć do końca w tą sytuację i czułem, że myśli, że ja się po prostu zakochałem bez wzajemności. A to było zupełnie nie tak, ale nie zastanawiałem się, jak zostanę odebrany. Chciałem tylko zaznać spokoju mojej utręczonej duszy. Kierownik stanął jednak na wysokości zadania. Zaczął organizować spotkanie mediacyjne i rozdzielił nam tematy. Dziewczyna od razu pokazała mu wszystkie screeny, którymi mnie straszyła. Chciała mnie oskarżyć o mobbing, ale na całe szczęście ze screenów nic chyba nie wynikało z wyjątkiem tego, że oboje przekroczyliśmy pewne granice.
Niestety nowy podział zadań okazał się niefortunny, gdyż Magda wciąż utrzymywała władzę nad częścią projektu i koniecznym okazał się kontakt. Nie do końca było to tym, czego potrzebowałem. Dziewczyna przyjęła jednak strategię, że cały konflikt leży po mojej stronie, a ona mogłaby ze mną pracować, tylko ja sobie coś ubzdurałem. Z tego powodu kierownik, nie wiedząc kto jest faktycznie winny, nie miał dużego pola manewru. Wciąż jednak dostawałem od niej niekończącego się sinusa emocjonalnego. Z mojej strony natomiast nie było już żadnego zaufania do niej, jako pracownika i jako osoby. Całe to moje dążenie do wyjaśnienia sytuacji, wybaczanie, potem kłótnie, obrażanie się i straszenie spowodowały, że traciłem całkowicie szacunek do siebie samego. Wiedziałem, że nie powinienem wybaczać, że powinienem cały czas mieć przed oczami te groźby, screeny, gaslighting, ale zawsze kiedy tylko padły miłe słowa, rzucałem wszystko. Tłumaczyłem to sobie, że gdyby moja prawdziwa siostra mnie tak traktowała, to zawsze bym jej wybaczył. Na początku tej znajomości czułem się jak Zeus na rydwanie, żeby na końcu czuć się jak kornik drążący dziurkę w tym rydwanie. Człowiek bez żadnego znaczenia. Chyba nie muszę mówić, że w szczycie tej znajomości komunikowaliśmy się na wszelkie sposoby. Instagram, S M S, WhatsApp, Signal, Messenger, Zoom, no i firmowy Teams. W kwietniu zostałem zbanowany wszędzie, pod pretekstem, że nie odróżniam pracy od znajomości prywatnych i że przeszkadzam i mam pretensje. Został mi tylko służbowy Teams, gdzie łatwo było gromadzić na mnie haki. Wiem, że to śmieszne, ale takie drobne działania, ucieczka dziewczyny z tej znajomości powodowały, że nie mogłem się uspokoić i wariowałem. Mijały miesiące, było raz lepiej, raz gorzej, a ogólnie żyłem ciągle w olbrzymim stresie i poczuciu, że moje życie stało się dniem świstaka. Ciągła pętla, z której nie potrafiłem się wyrwać. Magdzie było z tym za to dobrze. Miała mnie pod butem, w zasadzie nic nie musiała robić w pracy, bo ja jej nie ufałem, nie dawałem jej zadań, ale nikomu się nie skarżyłem, bo ona wszystkim powtarzała, że ona jest gotowa do pracy. Aż do sierpnia tego roku. Szykowała się kolejna firmowa impreza, tym razem pod Warszawą. Magda parę dni wcześniej zaczęła mi znowu pisać milsze rzeczy, że fajnie, że się spotykamy. Wiedziałem jednak, że na miejscu czeka mnie prawdopodobnie udawanie, że nie istnieje oraz ostentacyjne pokazywanie swoich dobrych relacji z innymi, żebym się cały gotował. Nie zawiodłem się, dokładnie tak się stało. Męczyłem się więc trochę, ale postanowiłem, że w końcu zagadam do niej, bo nie może być tak, żebyśmy nie potrafili powiedzieć sobie cześć. Znalazłem moment i usiadłem obok niej przy stole. Byłem już mocno wstawiony. Nie wiem jak ona. Wiem za to, że trzęsła się cała, kiedy zagadałem. Jakby się mnie bała. Nie zapomnę tego widoku. Ona chyba mnie nienawidziła. Tak sobie pomyślałem wtedy. Teraz jednak myślę, że ja dla niej byłem tak samo toksyczny, jak ona dla mnie. Ja bałem się jej, a ona mnie. Kierownik zauważył, że rozmawiamy i podszedł. Nie pamiętam już, co się działo, ale od słowa do słowa zaczęliśmy wszyscy krzyczeć we trójkę. Magda zaczęła też płakać. Ja chyba też, ale sam nie wiem. Podbiegały do niej koleżanki, żeby ją przytulić. Nie mogłem uwierzyć w to, co się dzieje.
Dziewczyna wykrzyczała w końcu przed wszystkimi uczestnikami imprezy, że tak naprawdę nigdy mnie nie lubiła, tylko że ja sugerowałem, że ma wpływ na to, czy zostanie jej przedłużona w pracy umowa i dlatego chciała, żeby było miło. Było to oszczerstwo. Sugerowało, że nadużyłem mojej pozycji. Musiałem zaprzeczyć najmocniej, jak byłem w stanie. Zadziałałem instynktownie. Wykrzyczałem też, czyli udawałaś przyjaźń tylko dlatego, bo myślałeś, że mam jakąś władzę. Tyle to było warte, twoje słowa i zachowanie. A ja nie miałem żadnej władzy. Jestem specjalistą w swojej dziedzinie, ale nie mam władzy. Nigdy tego nie sugerowałem. Na miejscu z nami była osoba z H R, która była trzeźwa. Przeprowadziła na miejscu śledztwo i porozmawiała z nami. Po wszystkim zasugerowała mi, że w jej mniemaniu zostałem wykorzystany i jestem pokrzywdzony. Jednak nie będzie zgody firmy na jakikolwiek kontakt między mną a Magdą. I tak się finalnie stało. Odzyskałem pełnię władzy w moim projekcie i zostałem nauczycielem dla dwóch nowych osób. One nie dają mi tego uwielbienia. One nawet chyba mnie nie lubią. I to mi w ogóle nie przeszkadza. Myślę nieustannie o Magdzie. Dlaczego mi to zrobiła? Przecież byłem dla niej oparciem w najtrudniejszych chwilach. Wypłakiwała mi się przez telefon i w rękaw, kiedy widzieliśmy się na żywo. Mówiła, że jestem dla niej najważniejszy, a jednak zrezygnowała z tego bez słowa. Nigdy nie podziękowała, że byłem wtedy, nigdy nie przeprosiła za odrzucenie. Niczego od niej nie oczekiwałem, kiedy się poznaliśmy. Czy ona naprawdę myślała, że mam jakąś władzę i uciekła, jak zdała sobie sprawę, że nie mam? Nie sądzę. Ja zawsze jej mówiłem, że jestem miękki i wrażliwy. Wiedziała też, że mój szef uważa, że jestem za miękki. Dzięki niej za to dużo dowiedziałem się o sobie. Zacząłem też chodzić na terapię, żeby się uchronić przed czymś takim w przyszłości. Żeby zrozumieć, czego mi brakowało w życiu, że szukałem uwielbienia u innych. Wracam powoli do siebie z długiej podróży. Byłem głodomorem aprobaty, a to była moja historia. Pozdrawiam, Wojtek. Witajcie kochani z powrotem już po odsłuchaniu historii. Na wstępie chciałem oczywiście podziękować panu Wojtkowi, że zdecydował się z nami podzielić swoją historią. Uważam, że to cudowne, jak kolejna osoba dokłada swoją cegiełkę do tego naszego wspólnego projektu. <clears throat> Chciałbym też podkreślić, że jest to mimo wszystko historia pana Wojtka i prosiłbym was o nieocenianie osoby, której dotyczy też ta historia, ze względu na to, że nie znamy jej wersji wydarzeń. Ja nie mówię, że pan Wojtek kłamie, ale po prostu tak z szacunku do każdej osoby zawartej w historii nie zakładajmy, jaka była jej wizja tego, jak to wyglądało z jej strony. Po prostu. Zresztą też nie wiem, czy zauważyliście, pan Wojtek też w swojej historii podkreśla to, że jego zachowanie też momentami wykraczało poza jakieś, przekraczało jakieś granice, no bo taka jest rzeczywistość, gdy, gdy zaczynamy funkcjonować w toksycznej relacji i bardzo często tracimy jakąkolwiek racjonalność i mimo tego, że nie zachowalibyśmy się normalnie w jakiś sposób, to nagle w związku właśnie z tą osobą i z tą sytuacją potrafi, potrafimy przekroczyć jakieś swoje granice, co też jest, no, no jest to ciężkie, ale jest to ludzkie. Uważam, że myślę, że, że w większości z nas tego typu sytuacja się zdarzyła. Um, Nie wiem, czy też zauważyliście, cała ta historia dotyczy tematu, który zresztą omawialiśmy już w jednym z odcinków podcastu Bliskoznaczni. Nazywał się on Głodomory aprobaty. Zresztą pan Wojtek nawet używał tego zwrotu w swojej historii, więc bardzo się cieszymy, że ogląda też nasz podcast. Jest nam bardzo miło. Kolejną znaczy taką rzeczą, którą ja chciałbym zwrócić, bo ona mnie na przykład bardzo w tej historii dotknęła i chciałbym zwrócić na nią uwagę, to to jest, co się dzieje z człowiekiem w momencie, w którym jest w jakiś sposób uzależniony od innej osoby. Ja uważam, że to uzależnienie bardzo często powstaje w sytuacji, w której właśnie nadmiernie łakniemy, e, jeśli nadmiernie łakniemy interakcji z jakąś osobą, to może być interakcja romantyczna, ale to też może być interakcja przyjacielska. Mam wrażenie, że bardzo wiele z nas e, pomija i kompletnie olewa to zdanie rodziców w momencie, w którym je mówią za dzieciaka i to jest przyjdzie, jak przestaniesz szukać. I w tym zdaniu jest o tyle prawdy, że rzeczywistość jest taka, że przeważnie te najlepsze związki, te najlepsze relacje przychodzą w momencie, w którym ich nadmiernie nie szukamy, bo w momencie, w którym ich nadmiernie szukamy, kiedy jesteśmy tak bardzo obsesyjnie wręcz aż, no może nie obsesyjnie, ale mamy taką dziurę w środku, którą chcemy bardzo, bardzo, bardzo zapełnić, nie umiejąc jej zapełnić samemu albo nie zwracając uwagi na to, że możemy zapełnić ją samemu, e, zaczynamy przyjmować do naszego życia sytuacje, które na przykład mają normalnie podejrzane jakieś fragmenty, które przekreśliłyby tą znajomość w każdej innej sytuacji, ale przez to właśnie, że my tak bardzo tego chcemy, to zaczynamy w jakiś sposób ukrywać w naszej głowie to, co nam tak naprawdę zapala czerwoną lampkę. Pan Wojtek sam mówił, że na przykład gromadzenie wiadomości, które zauważył, go niepokoiło, ale olał je ze względu na to, jak dobrze mu było w tej relacji, jak, jak dobrze między nimi było. Rzeczywistość jest taka, że bardzo często każdy z nas, czy to w stosunku do przyjaciela, do żony, do kolegi, do, do osoby, którą w jakiś sposób podziwia, na przykład bardzo często mm, nie, nie traktujemy ich e, w sposób taki rzeczywisty, tylko w jakiś sposób dorabiamy im albo ukrywamy niektóre rzeczy, które są po prostu dla nas niekorzystne bądź złe. Tylko i wyłącznie dlatego, że po prostu tak się cieszymy, że te osoby są w naszym życiu. E, właśnie to uzależnienie, ta chęć jest bardzo często wrogiem racjonalności. Ja sam na swoim przykładzie podam, ja sam wielokrotnie zauważyłem, że tak bardzo łaknąłem jakiegoś rodzaju relacji, że brałem tak naprawdę pierwszą lepszą z brzegu, nie zastanawiając się głębiej, czy ona przypadkiem nie jest dla mnie szkodliwa, czy po czasie nie przeradza się w taką, która jest wręcz aż potwornie szkodliwa. Szczególnie, że bardzo często bywa tak, i ja nie mówię, że w tej czy w każdej innej sytuacji, w jakiejś sytuacji tak było, no w jakiejś tak było na pewno, ale bardzo często jest tak, że w momencie właśnie jak szukamy kogoś, jak tak bardzo pokazujemy też, że szukamy, to bardzo łatwo jest natrafić na osobę, która to zwyczajnie wykorzysta. Ponieważ osoby, które mają tendencję do wykorzystywania y, takich okoliczności, Wyczuwają, wyczuwają te braki w tych osobach. One czują, że ktoś tego potrzebuje, czują, że jest na to podatny i że łatwo jest to potencjalnie wykorzystać. Więc tak naprawdę najlepszą metodą na, i to też zresztą pan Wojtek w swojej historii, na przestrzeni swojej historii zauważył, że no jednak to jest w wielu aspektach kwestia pracy nad sobą, że w momencie, w którym my jesteśmy kompletni jako jednostka, to ubezpieczamy się przed tym, żeby trafić na takie osoby. Oczywiście to się wciąż może zdarzyć, ale powiedzmy, że szansa na to jest zdecydowanie mniejsza niż w momencie, w którym wręcz sami się o to prosimy. <clears throat> Tutaj mam zapisane jeszcze o utracie racjonalności, o której już wspominałem, ale rzeczywistość jest taka, tak jak już mówiłem, w przypadku bliskich albo osób, których łakniemy, potrafimy bardzo często zapominać albo nie zauważać tych rzeczy, które powinny być dla nas martwiące. Co więcej, bardzo często w związku z tym, że my się tam plamy w tym jadzie, no tak nazwijmy to jadem, bardzo często przelewamy go jeszcze na zewnątrz. Pan Wojtek sam zauważył, że to wszystko mogło być nie fair wobec jego żony i ja myślę, że on wcale nie miał na jakby nie, nie miał na celu tego, żeby to takie było. Ja myślę, że on tak naprawdę miał bardzo czyste intencje, ale sytuacja wyszła jaka wyszła właśnie ze względu na to, że brakowało tej racjonalności, która była wywołana potrzebą, tak dużą potrzebą tego. No i też warto podkreślić, że bardzo często w tego typu sytuacjach, ja tak przynajmniej zauważyłem, nawet jeśli załóżmy, że jest jakaś strona na początku bardziej winna, to jak ta toksyczność narasta, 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 to nawet naj, najznakomitszy anioł w pewnym momencie w tej sytuacji też zacznie właśnie przez taplanie się w tym szambie, też zacznie odbiegać swoim zachowaniem od normy, którą normalnie by prezentował. Ja sam zauważyłem wielokrotnie na przestrzeni mojego życia, że uwikłany w jakąś sytuację, sam w pewnym momencie zaczynałem się zachowywać w sposób, który był poniżej, poniżej tego, co uważam za słuszne. I to tak bardzo, bardzo, bardzo. Do, do dziś, znaczy dobra, to też nie jest tak, że się teraz zadręczam i jest mi wstyd i każdego dnia, ale w jakiś sposób momentami nadal odczuwam pewnego rodzaju wstyd w związku z zachowaniami, które no, były wywołane jakąś sytuacją, ale wciąż były moimi zachowaniami. No, jakby no, będzie mi poniekąd zawsze w jakiś sposób tam głupio, że tak się zachowałem. No. E, albo przynajmniej nie będę z tego dumny. No, więc tak, ja dzisiaj troszkę krócej będę, będę mówił, bo też się nie chcę rozbijać, rozwijać tak bardzo, szczególnie ze względu na to, że już mówiliśmy o tego typu sytuacjach w odcinku Głodomora aprobaty. Poza tym też rzeczywistość jest taka, że ja tu nie jestem po to, wy jesteście głównymi gwiazdami tego przedstawienia. Ja jestem tylko po to, żeby dać ewentualnie jakiś swój komentarz, ale on jest tylko moim komentarzem. On nie jest jakąś świętą prawdą i receptą na tę sytuację. To jest mój jakiś subiektywny punkt widzenia, który też przedstawiam na bazie swoich doświadczeń, więc najważniejsze jest to, żebyście właśnie wy, ludzie o, o różnym doświadczeniu, razem w komentarzach się wspierali, bo no mówię, ja, ja to tak naprawdę jestem tutaj tylko takim, jestem jak pogodynka, która pokazuje pogodę w telewizji. E, albo pogodyn, nie wiem. E, no, więc tak. Bardzo dziękuję jeszcze raz panu Wojtkowi za to, że przesłał swoją historię. Bardzo was zachęcam do komentowania, do dzielenia się swoimi kom- e, historiami wspólnie, do wysyłania swoich historii na adres bliskoznaczne kropka historie małpa gmail kropka com. E, będzie on też w naszym, e, w opisie. No i dziękuję wam. Jeszcze raz przepraszam za opóźnienie i do zobaczenia za tydzień. Cześć.